Latający kufer. Syn bogatego kupca odziedziczył niemały majątek. Szybko go przehulał.
Jak przehulał?
Nie wiesz, co znaczy? Stracił. Przeimprezował, wydał na alkohol i imprezy. Wtedy przyjaciele opuścili biedaka. Został mu tylko stary szlafrok i para pantofli. Wtedy ktoś przysłał mu kufer z poleceniem: pakuj manatki. Ponieważ nie miał nic, sam wlazł do kufra. Zaledwie dotknął zamka, kufer frunął przez okno. Cały dzień trwała podróż w zaczarowanym kufrze. Wieczorem wylądował na tarasie tureckiego zamku. Śmiało wszedł do sypialni królewny. Turcy zazwyczaj chodzą w szlafrokach. Dlatego piękna królewna pomyślała, że to Bóg Turków spłynął z nieba. Wkrótce nadszedł król z małżonką. Syn kupca opowiedział im wesołą bajkę. To była piękna bajka. Bierz naszą córkę za żonę, powiedziała królowa. Pojutrze nasz ślub, czekaj na mnie na dachu. Nocą syn kupca wzleciał nad miasto, zapalał fajerwerki, puszczał race. Turcy tańczyli, krzyczeli z uciechy. Bóg będzie następcą tronu. Rankiem ukryty w lesie kufer spłonął. Pewnie została w nim tląca się iskra. Królewna po dziś dzień czeka na skraju dachu. Syn kupca opowiada ludziom bajki. Nie są już tak wesołe jak tamta, z której śmiała się turecka królowa.